Jak nigdy nie mieliście żadnej styczności z Abletonem, to polecam obejrzeć ten filmik, zanim obejrzycie ten. Siemano, witam Cię w serii Produkcja Muzyczna w Minutę. Wiem, że to brzmi absurdalnie, ale daj mi się chwilę wypowiedzieć. Jeśli jesteś zainteresowany tylko i wyłącznie treścią filmu, to po prostu sobie teraz przewiń. Nazywam się Kuba, zajmuję się produkcją muzyczną, robię to od jakichś 7 lat, od około roku ponad uczę również produkcji muzycznej w szkole, która się tym zajmuje. I chciałem Wam przedstawić kilka moich sztuczek, moje patenty i pokazać przede wszystkim moje workflow, jak to właściwie u mnie wygląda. W tej serii chciałem całkowicie skrócić zbędne gadanie, pokazać Wam czysty proces, przedstawić Wam skróty klawiszowe, których używam i pokazać Wam po prostu, jak szybko i efektywnie zrobić coś z zakresu produkcji muzycznej. W dzisiejszym pierwszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić perkę. Nazwałem to zrobienie perki w minutę, bo jak się nie tłumaczy na głos z każdego skrótu klawiszowego, to mniej więcej tyle zajmuje zrobienie tej perki. Mi oczywiście zajęło trochę dłużej niż minutę, ale to dlatego, że chciałem Wam coś niecoś wytłumaczyć. No i oczywiście, tak jak powiedziałem, zobaczcie cały proces, na dole Wam się wyświetlą skróty klawiszowe i znacznie łatwiej będzie coś takiego potem Wam powtórzyć, niż oglądając na przykład 20-minutowy filmik poprzedzony gadaniem. Oczywiście nie mam nic do długich filmów, jeżeli są rzetelne i mają w sobie dobrą dawkę wiedzy, aczkolwiek niestety większość filmów na polskim YouTubie to po prostu gadanie przez 20 minut i opowiadanie jakichś mitów i kurde czarodziejskich zaklęć. Więc pokażę Wam po prostu, jak ja to robię. Możecie skopiować ten proces, możecie zadawać pytania w komentarzu i przede wszystkim napiszcie, czy taka forma Wam się podoba, więc zabieram się do roboty i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na sam początek określamy, jakie tempo ma mieć utwór. Możemy to zrobić za pomocą metronomu oraz tempa. Ok, to mi odpowiada. Teraz szukamy sobie instrumentu, który nazywa się Drum Kit. On oryginalnie nazywa się Drum Rack, ale jak wpiszecie Drum Kit, to macie do dyspozycji od razu bardzo dużo różnych stokowych brzmień z Abletona. Wybieramy sobie jakieś ulubione. Możemy to robić za pomocą strzałki w dół i strzałki w górę. Jak już znajdziemy, to przerzucamy sobie na puste pole lub na ścieżkę MIDI. Zaznaczamy sobie region, w którym chcielibyśmy, żeby ta perkusja grała. To może być początkowo tyle. Ctrl Shift M, żeby wrzucić klip MIDI. No i zaznaczamy sobie region, wciskamy Ctrl L, żeby wykonać tutaj pętlę. Zobaczcie, w momencie, w którym ta perkusja będzie grała, ona cały czas będzie się zapętlać w tym regionie, co sprawi, że będzie nam się po prostu znacznie łatwiej pracować przy odsłuchu tej perkusji. <laughs> Ok, rozciągamy sobie tak zwany widok piano roll i jak widzicie, mamy do dyspozycji różne sample. Od razu sobie z nich układamy. Mam włączoną ikonkę słuchawek, co oznacza, że w momencie, w którym wcisnę sample, to będziemy go słyszeć. Możemy to wyłączyć.
Ja personalnie lubię mieć to włączone. No i lecimy. Wartość tego, ile nut nam się tutaj zmieści, nazywamy siatką. Możemy sobie to zmienić za pomocą prawego przycisku myszy i ustawienia lub za pomocą skrótu klawiszowego Ctrl 1 oraz Ctrl 2. Jest to moim zdaniem znacznie wygodniejsze i pozwala nam na dziesięciokrotnie szybszą pracę. Zobaczcie, ja sobie teraz to wszystko zmniejszam. 3, 3, 3. Na start ustawiamy sobie klasyczne 1.8 i robimy prosty beat. Stopa, werbel, stopa, werbel, stopa, werbel. Stopa i werbel to elementy zestawu perkusyjnego. Na ten moment nie musimy za bardzo w to wchodzić. Pewnie niedługo powstanie jakiś film na ten temat ode mnie. Teraz możemy sobie znaleźć jakiś sample zamkniętego hi-hatu, czyli hi-hat closed. Ok, może być. Zrobimy sobie zmniejszenie siatki za pomocą Ctrl 1 lub za pomocą tego menu i przestawiamy się na tryb pędzla. Tryb pędzla możemy uruchomić za pomocą klawisza B i on umożliwia nam rysowanie naszych nut w znacznie szybszy sposób. Ja w każdą przerwę pomiędzy stopą i werblem sobie dorysuję takie dwie nutki. Możemy kopiować nutki i regiony z nutami, aczkolwiek musimy uważać na odpowiedni czas. Zobaczcie, jeśli złapię dwie nutki i jedną pustą nutę obok i wcisnę Ctrl-C, Ctrl-V, to przyklejają mi się dwie nutki i pusty region obok. Dlatego jeśli chcielibyśmy ten fragment powielić, to musimy zaznaczyć sobie te dwie nutki wraz z dwoma dodatkowymi pustymi nutami. Jeśli chcemy wklejać od tego momentu, to wtedy nam to zadziała. Możemy też zrobić to w taki sposób, że zaznaczymy sobie te dwie nuty i wkleimy je w tym miejscu, w którym chcemy. Możemy robić to też z grupami nut. Zobaczcie, usunę sobie to. No i świetnie. Na samym końcu pododaję sobie kilka dodatkowych sampli, czyli tych krótkich dźwięków perkusyjnych i zobaczmy, jak to zabrzmi. Jest szaleństwo, ale jak słyszycie, niektóre te nuty są za głośne. Jak ściszyć poszczególne nuty? Już Wam pokazuję. Łapiemy za nutkę i przytrzymujemy guzik Command. Możemy to robić również na grupie nutek. Ja w tym przypadku chciałbym, żeby wszystkie te dodatkowe nuty były znacznie ciszej. Zobaczcie, te kropki, które są na dole, o tutaj, nam się zniżają ku dołowi. Jest to zakres głośności naszych nut, możemy to również robić z poziomu tych kropek. Aczkolwiek ja polecam sztuczkę z kontrolem lub commandem na Macu, ponieważ jest znacznie szybsza. Tak samo te hi-haty chciałem, żeby były znacznie cichsze i zamiast zaznaczyć je w ten sposób, mogę zaznaczyć je w ten sposób, wciskając na klawisz od piano rolla od poszczególnego sampla.
Jak widzicie, mamy nasz pierwszy beat. No też słyszycie na pewno, że to nie jest coś rewelacyjnego, ale na pewno jest to już coś. Więc jeśli szukacie swojej przygody z Abletonem i chcielibyście się dowiedzieć, jak to po prostu zrobić, to prawdopodobnie już umiecie. <laughs> Pamiętajcie też, że droga produkcji muzycznej to droga niezwykle trudna, ale też niezwykle satysfakcjonująca i najprawdopodobniej jeśli odpaliliście program po raz pierwszy i jeszcze cokolwiek z tego filmiku zrozumieliście, to wasz beat będzie brzmieć w podobny sposób jak tutaj. I nie ma w tym absolutnie nic złego, ponieważ ja mój beat zrobiłem mając już jakieś doświadczenie. Coś tam wiem o teorii, o rytmie, więc nie przejmujcie się, kopcie dalej, oglądajcie dalej, edukujcie się dalej, po prostu trzymajcie się silnie na tej fantastycznej drodze. A jeśli chcielibyście wesprzeć kanał, to możecie kupić coś fajnego z linków poniżej. Możecie kupić sprzęt, sample, wtyczki, wszystko. No i to tyle w sumie. Siema.